Dzień dobry, witajcie. Piękny dzień, kolejny dzień. Jesteśmy wdzięczni za to, że możemy być z Wami, że możemy ten czas wspólnie spędzić. Wszystkich tych, którzy są z nami, pozdrawiam. Również mojego wspaniałego męża pozdrawiam. Cześć Wiesiu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie wszystkich w programie Zachwyceni Naturą.
<laughs> Dzień dobry.
Ania.
Wiesiu. Dużo się działo w tym tygodniu, słuchajcie, bardzo dużo. Jesteśmy tacy troszeczkę dzisiaj zwolni, że tak powiem, ja przynajmniej jestem w takim stanie przemyśleń i analizy tego, co było i jak następny tydzień ma wyglądać i co nowego znowu się wydarzy.
To jest,
Tak ja podchodzę.
im bardziej rozwijamy nasz program Zachwyceni Naturą, w którym jedzenie ma być lekarstwo, a lekarstwo jedzeniem. Sprawdź może, Aniu. I to motto nam towarzyszy od początku też naszych zmian na tego stylu życia, na witariański. I dzisiaj tutaj po rozmowach Ania mnie namówiła, żebym ja jeszcze powiedział o sobie, jak to było ze mną, że facet, który no, lubił mięsko, rolady i różne inne dania mięsne, takie, które no, wszyscy jemy, kiełbaska i tak dalej, grill, no po prostu przeszedł zupełnie na inny styl życia.
Jest okej.
I dlaczego? No bo oczywiście jest to powiązane ze zdrowiem, powiązane to jest z osobistymi przeżyciami i przemyśleniami, dlatego że w tym roku mam 59. urodziny i jest okazja, żeby tak troszeczkę na ten temat powiedzieć. No to tak, jeżeli chodzi o mnie, to na pewno kluczowym elementem w tej zmianie było to, że pojawiła się otyłość, pojawiło się nadciśnienie i jeszcze parę innych dolegliwości, które po prostu były uciążliwe, tak powiem. I w duchu sobie myślałem, że coś powinienem zrobić, coś powinienem zmienić, tylko jeszcze wiele, wiele lat wcześniej nie wiedziałem co. Ale na pewno chodziło o styl życia, na pewno chodziło o alkohol, na pewno chodziło o jedzenie, na pewno chodziło o wiele problemów związanych z pracą, ze stresem.
Że to wszystko powoduje, że ta sytuacja zdrowotna nie jest dobra, a właściwie odczuwałem, że to po równi pochyłej no, coraz odczuwało się mniej energii i jakiś taki no, dziwny stan tego organizmu. I w momencie, kiedy zacząłem czytać, bo ja myślę, że podstawą jest edukacja, czyli jeżeli człowiek zaczyna odkrywać nowe możliwości, nowe metody, nową wiedzę na temat organizmu i tego właśnie, jaki wpływ ma na przykład pokarm na organizm, na funkcjonowanie mózgu, no to wtedy zaczynają się takie przemyślenia. I ze mną było podobnie, z tym, że ja muszę podkreślić, że pamiętam swoje dzieciństwo, czasy, lata 70., no to jednak wokół budynku, domu, który mieliśmy, gdzie babcia miała swój ogród, zawsze było dużo owoców, warzyw, czyli były, może Aniu wyłącz lodówkę, czyli były na przykład śliwki, były jabłka, były papierówki, były czereśnie, były gruszki, truskawki, no i warzywa, ogród był duży i taki moment, który ja pamiętam, to była taka ciekawostka, bo ja jako młody chłopiec chorowałem dość często, może jako dziecko jeszcze, angina migdały. No i był z tym problem i pamiętam, że lekarz czy jakaś lekarka zaleciła, żeby najlepiej pojechać nad morze, żeby właśnie jodu było dużo i tak dalej. Ja później w ogóle jeździłem bardzo często, właściwie co roku, nawet 2 albo 3 razy w roku nad polskie morze, ale to już był, jak właśnie pojawiliśmy się nad morzem, były wakacje tam, pamiętam, było to w Łebie, no to już ten mój stan zdrowia się poprawiał, było lepiej, ale taki moment przełomowy to ja pamiętam, że stało się jakoś tak, że zacząłem jeść po prostu cebulę. Cebulę. Nosiłem, miałem taki mały kubraczek i pamiętam, że w tym kubraczku nosiłem cebulę i tą cebulę gryzłem tak jak jabłko. No tak po prostu jadłem. I to może się wydawać dziwne, ale wtedy jako młody chłopiec nie wiedziałem i ta cebula mi bardzo smakowała. No i właśnie od czasu, kiedy zacząłem jeść tą cebulę, i to było właśnie jesienią i zimą, No to było bardzo dziwne, ale skończyły się właśnie te problemy. Po prostu ja przestałem chorować, nie było anginy, nie bolały migdały i tak dalej. No i później oczywiście te wyjazdy nad morze i to był tak, no zostało to w pamięci. Właśnie to jedzenie tej cebuli takiej surowej, po prostu z wyciągniętej z kieszeni, po prostu takie kęsy jak jabłko to jadłem. I później, kiedy właśnie to życie było takie szybkie, związane oczywiście z pieniędzmi, biznesy i tak dalej, no zatraciłem się w tym jedzeniu, czyli w ogóle na to nie zwracałem uwagi, jeżdżąc za granicę, czy to była pizza, czy to było jakieś mięso, czy tam po prostu jakieś kiełbaski, piwo i tam inne alkohole. To w ogóle na to nie zwracałem uwagi, uważałem oczywiście, że to człowiek jest niezniszczalny. No to wszystko właśnie doprowadziło do tych najróżniejszych dolegliwości, o których powiedziałem. No i ja myślę, że tutaj było dość głębokie zastanawianie się nad przyczynami, analizą własnego życia. Myślę, że analiza w ogóle jest bardzo ważnym elementem w życiu. Jeżeli nie <clears throat> analizujemy swojego postępowania, jeżeli nie dociekamy, co się z nami dzieje, czyli nie szukamy przyczyn i przede wszystkim nie staramy się w sobie znaleźć odpowiedzi na pytanie, no to wtedy mamy problem. Jeżeli widzimy to w zewnętrznym świecie, czy u innych ludzi widzimy, a nie u siebie, no to jest problem. No i ja właśnie na tym etapie ponad 5 lat temu, kiedy zacząłem czytać książki doktora Ewy Dąbrowskiej, ale nie tylko, wiele innych książek, <clears throat> Cud terapii Gersona, czy no inne książki, które pojawiły się właśnie na temat zdrowia, nawet takie atlasy na temat ziół. No i jeszcze oprócz tego oczywiście pozwoliłem sobie na jeżdżenie na różne wykłady, spotkania, bo jak wiemy, w tym świecie ta medycyna naturalna, ona jest tak troszeczkę eliminowana. Ona nie jest tym pierwszym czymś, co się pojawia na przykład w telewizji, tylko są po prostu medycyna, no ja bym powiedział chemiczna, bardziej taka tabletkowa i taka medycyna jest no, gloryfikowana i no i tak się to społeczeństwo ludzi w ogóle na całym świecie do tego przyzwyczaja, bo to jest wszędzie. Oczywiście w mniejszym czy większym natężeniu. No i ten punkt taki przełomowy to był wtedy, kiedy ja W ogóle dotarło do mnie, że ja mógłbym w ogóle nie jeść mięsa, chleba, nabiału, no po prostu tych produktów, które są w sklepie i które ja na co dzień jem. Ale właśnie jedząc te rzeczy odczuwałem no, dyskomfort związany z żołądkiem, czy w ogóle z energią, no i ta otyłość i tak dalej. A przedtem jako młody człowiek no, byłem też sportowcem i po prostu zawsze byłem szczupły. No i ta decyzja, bo oczywiście z moją żoną Anią postanowiliśmy coś zmienić i właśnie taką moją decyzją pierwszą było, że powiedziałem sam przed sobą w duchu, po jakichś tam przemyśleniach, medytacji, że po prostu przynajmniej tydzień tak spróbuję, ale konsekwentnie odrzucę właśnie nabiał, pieczywo, chleb, no, ziemniaki, mięso i tak dalej. Czyli wszystkie te produkty, które na co dzień spożywałem, a właśnie rozpocznę ten sposób żywienia na surowo, warzywa, owoce, nasiona i tego typu rzeczy. Oczywiście ten początek był taki, że nie było urządzeń, nie było tych wszystkich maszyn, czy nie było lejarki i tak dalej, nawet maszyna do soków była inna. No ale ten tydzień po tygodniu stosowania i jedzenia w ten sposób zauważyłem, że organizm tutaj przede wszystkim właśnie tutaj w tym miejscu, w tym obszarze brzusznym, że zaczyna się to rozluźniać, że nie jestem taki spięty, że jest to przyjemniejsze odczucie. I potem postanowiłem, że następna decyzja była, że to będzie jeszcze 2 tygodnie. Spróbuję. Po tych 2 tygodniach takiego żywienia, kiedy już bardziej przyglądałem się tym przepisom, już Ania tu zaczęła właśnie szukać różnych rzeczy, żeby to nam przepisów, żeby to lepiej smakowało i picia soków. Przede wszystkim tutaj podkreślam, że podstawą są soki. Wtedy jeszcze soku sernaciowego tak od początku nie piłem, ale ja go dość szybko wdrożyłem. Ale były soki właśnie wielowarzywne na bazie marchewki, jabłka, a w ogóle marchewka, jabłko to mi bardzo smakowało. No i te soki były podstawą i to po tych 2 tygodniach czułem się już lepiej, odczuwałem to i postanowiłem, że jeszcze 2 tygodnie. I tak około miesiąca Po miesiącu, nawet było troszeczkę więcej, podjąłem następną decyzję, że teraz spróbujemy następny miesiąc, ale ponieważ no, było trudności przy przyrządzaniu tego wszystkiego, no to również podjąłem decyzję, żeby kupić lepsze urządzenia. I tak po kolei pojawiła się lepsza maszyna do wyciskania soku, potem pojawił się dehydrator, potem pojawiła się olejarka i tak po kolei różne urządzenia, które tam nawet może już teraz nie pamiętam jakie, się pojawiły. I po 2 miesiącach postanowiłem jeszcze miesiąc, czyli pomyślałem sobie, że te 3 miesiące, tak jak medycyna naturalna to zaleca, no to ja tą próbę przejdę. Ale po 3 miesiącach, ponieważ no to już i waga, i sylwetka się zmieniła, energia inna, to w ogóle zauważyłem, że organizm lepiej funkcjonuje, lepsza pamięć, przytomność umysłu, w ogóle reakcje, elastyczność, bo ja też miałem problemy z kręgosłupem, no po prostu byłem tym zaskoczony. I po 3 miesiącach podjąłem decyzję bardzo odważną, że na tamte czasy, bo oczywiście trzeba to pamiętać, że i rozumieć, że jednak ten strach z tyłu głowy był, że przecież jeżeli odstawię, no to mogą być jakieś właśnie deficyty, jakieś problemy i tak dalej. I to jest bardzo silne ze wszystkich stron docierające takie informacje, no bo jak już tam jakiś zawrót głowy by był, czy coś tam się działoby z organizmem, no to będzie to oczywiście zrzucenie tej odpowiedzialności na tutaj te wspaniałe dary natury, które przed nami leżą. No, ale w moim przypadku właśnie jeszcze ten miesiąc, czyli były 3 miesiące, a po 3 miesiącach powiedziałem nie, to teraz rok, czyli po tych 3 miesiącach jeszcze te 9 miesięcy i postanowiłem rok. No to była odważna decyzja, ponieważ już wtedy nie wiedziałem, czy rzeczywiście wytrwam, ale przed samym sobą tak postanowiłem. No i powiem tak, oczywiście po tych 3 miesiącach pojawiła się również lewatywa. No zdecydowałem się zrobić pierwszą lewatywę z kawy właśnie tutaj gersonowskiej. No i oczywiście tak jak się przedtem bałem tego i myślałem sobie, że to będzie no, jakieś tragiczne, niesamowite przeżycie. Okazało się, że nie, że absolutnie pierwsza lewatywa była zupełną przyjemnością. To było w sobotę rano, spokojnie zrobiona i po prostu po tej pierwszej lewatywie, jak pojechaliśmy do takiej fajnej restauracji, gdzie <clears throat> było dużo owoców, warzyw, no to postanowiłem jeszcze w ten dzień, że na drugi dzień w niedzielę zrobimy drugą lewatywę. Dlatego, że <clears throat> jeszcze lepiej się poczułem, lżej, po prostu odczułem to, że ten organizm jest odbarczony, że faktycznie te toksyny schodzą i to wszystko w organizmie o wiele lepiej funkcjonuje. To wiązało się z obserwacją skóry, oczu, zachowań, w ogóle kwestia wyspania się, energii i tak dalej. I no już potem właściwie nie myślałem o powrocie do tak zwanego normalnego żywienia. Ja uważam, jest zatrujące w tym momencie. No to i po prostu tylko doskonaliliśmy tą kuchnię, szukaliśmy coraz lepszych rozwiązań, urządzeń, maszyn. No i to właśnie spowodowało przez ten rok, że ja po roku stwierdziłem, że to już po prostu nie warto zmieniać. No oczywiście tu podkreślam, że w tym czasie oczywiście edukacja, spotkania z takimi samymi ludźmi, czyli całkowita zmiana środowiska, ta strona duchowa również bardzo ważna, czyli czytanie książek, medytacje, no słuchanie osób, które już wcześniej zrobiły takie zmiany, już były na innym etapie i dla mnie to był taki kolejny fundament, bo ja myślę, że ta strona duchowa, psychiczna jest bardzo ważna, o ile nie jest najważniejsza, bo jak organizm się oczyszcza, jak organizm ma coraz większą energię, to musimy zwrócić uwagę, że właśnie zmiana środowiska, zmiana sposobu pracy, czyli zarabiania pieniędzy, to jest też bardzo ważne. To podkreślam, że ja też to po prostu zmieniłem, czyli nie były to, porównam to tak, że więcej zaczęła pracować głowa, umysł, zacząłem po prostu korzystać z własnych pomysłów, odczułem, że jestem spokojniejszy, że nie ma tej nerwowości, nie ma takiego jakiegoś niezadowolenia, frustracji, a wręcz odwrotnie, jestem szczęśliwy w ogóle z samego tego powodu, że żyję i że wokół mnie jest wielu ludzi, którym mogę zaufać, którzy rzeczywiście szczerze, po przyjacielsku mnie traktują i z którymi znalazłem wspólny język. Także ta strona duchowa, ja to podkreślam, jest bardzo ważna. W tym ma też bardzo duży udział muzyka, poezja i wiele tego typu właśnie rozwijających umysł i duchowość człowieka elementów. Także to ja też każdemu polecam, czy jeżeli to na przykład jest joga, oczywiście sport, ruch, aktywność fizyczna, to jest również bardzo ważne. I wtedy ta wspaniała, można powiedzieć, sytuacja, że organizm dożywiamy, że organizm nasz jest oczyszczany. No właściwie to oczyszczenie to jest, oczyszczanie to jest taki proces, który cały czas w organizmie zachodzi, a my pijąc soki zielone, czy to właśnie tutaj zielona pietruszka, jarmuż, seler, no my wspomagamy ten organizm w tym. Oczywiście potem pojawiła się też, to jest też bardzo ważny element, czasowa głodówka czy post.
Obojętnie jak to nazwiemy, służy to temu, żeby organizm wchodził w ten stan autofagii. To jest stan, w którym nie produkuje się insulina, pijemy praktycznie, ja piłem tylko wodę, ja ten pierwszy post miałem 8-dniowy i to normalnie pracowałem, w ogóle nie jeździłem samochodem, nie było tutaj żadnych jakiegoś tam leżenia, przerw, to pracowałem po 12 godzin i byłem, <clears throat> potem robiłem krótsze, 3-dniowe czy 4-dniowe i to tak za pstryknięciem palca. I <clears throat> te wszystkie doświadczenia, te wszystkie elementy, które dostarczyły mi tej energii, siły i wiedzy, spowodowały, że dzisiaj w pełni odpowiedzialnie, świadomie możemy tutaj z Anią proponować te wspaniałości, zapraszać, bo wiemy, że to jest skuteczne przeciwdziałanie, ja bym <clears throat> powiedział po pierwsze tej głupocie takiej, która uczy, że coś trzeba przetworzyć, no, ja bym powiedział zmasakrować po prostu warzywo, owoc, tak jak go tam grilluje się, takie przykłady, banany czy arbuzy albo mango, no przecież to jest niedorzeczne, to jest po prostu głupie, po co to w ogóle robić, jak te owoce czy warzywa są tak smaczne, naturalne, surowe, że tego w ogóle nie warto robić.
Zabić.
<clears throat> Ja myślę, że jakieś po prostu doświadczenia, które mamy z życia, gdzie nauczyliśmy się właśnie gotować, smażyć, piec i tak dalej, to bardzo głęboko w nas wszystkich siedzi, no bo na co dzień tak byliśmy uczeni od dziecka i tak dalej. Ta przemiana nie jest taka łatwa, nie jest to proces tak samo, bo zmienia się też nastawienie do medycyny, bo to się dzieje automatycznie. Jeżeli okazuje się, że pije się soki, stosuje się posty, no jemy kiszonki i wiele, wiele innych tutaj produktów, a i nie chorujemy. I nie mamy nadciśnienia, bo ja oczywiście prowadziłem książeczki, sprawdzałem to wszystko, to trzeba o tym też powiedzieć, że jednak oczywiście była jakaś kontrola lekarska, jakieś sprawdzanie. Tutaj Ania jest położną, więc ta wiedza medyczna tutaj na co dzień nam towarzyszyła, ale właśnie zmienił się też ten stosunek, zmieniła się ta świadomość, ponieważ okazuje się, że w zupełnie prosty sposób to te objawy, które są ewentualnie przeziębienia, czy grypy, czy jakichś tam innych dolegliwości, to można właśnie załatwić takimi prostymi, naturalnymi metodami. I dzisiaj, tak jak powiedziałem, z pełną odpowiedzialnością, świadomością mogę to polecić, ten styl życia, ten sposób żywienia. I Właściwie kończąc tą opowieść, chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że organizm zaakceptuje od razu te zmiany w sensie psychicznym. Ja tu chcę mówić o mózgu, że to jest takie proste. No nie, bo mózg będzie starał się wracać do przyzwyczajeń, do nawet być może uzależnień, takich jak cukier, jak leki, no bo leki mają właśnie takie zadanie, żeby uśmierzyć ból, żeby tego się nie czuło, ale czasami jest dobrze, jeżeli mamy pewien dyskomfort i przechodzimy to, na przykład, bo organizm w fazie, kiedy robimy posty, kiedy właśnie dostarczamy takie wspaniałe produkty do organizmu, to on bardzo szybko sobie radzi z wieloma problemami. Dlatego ta strona tej przemiany duchowej, podkreślam, jest bardzo ważna i naprawdę to jest kapitalna, świetna droga do tego, żeby wielu ludziom, którzy mówią wprost, bo zaczynają dzień od kawy, ciastka, czy jakiegoś tam jedzenia słodkiego, a później w ciągu dnia tracą energię, albo pojawiają jakieś problemy zdrowotne i potem idą, biorą leki, no idą do lekarza, biorą leki, no i zaczyna tak, ta kwadratura koła, to koło tak zaczyna się tam kręcić i właściwie z tego kręgu się nie wychodzi, bo pojawiają się następne problemy zdrowotne i coraz głębsze, coraz trudniejsze, no i potem już z tym organizmem nie umiemy sobie poradzić, bo on woła o coś innego niż my mu dajemy. I to ta świadomość w połączeniu właśnie z tymi wszystkimi, całą tą drogą, ja myślę, że warto w ogóle słuchać takich ludzi, którzy te zmiany zrobili, bo zmiany zaczynają się właśnie w głowie, zaczynają się mentalnie, ale żeby coś zmienić, to po prostu trzeba wykonać pewną pracę. I ten wysiłek świadomości, wysiłek również oczywiście fizyczny, naprawdę się opłaca, naprawdę warto to zrobić. Oczywiście ja zawsze zaznaczam, że każdy ma swoje cechy osobnicze, każdy jest inny i zawsze to będą jakieś różnice, że ktoś będzie potrzebował może więcej jarmużu, ktoś będzie potrzebował więcej rzeczy słodkich. Ja powiem tylko jedną rzecz jeszcze, że w tym czasie tych zmian, kiedy zmieniałem sposób żywienia, styl życia, ja nie ograniczałem sobie ilościowo tego jedzenia, czyli jadłem po witariańsku, na surowo, ale tyle, ile chciałem i o godzinie, o której chciałem. I organizm z czasem sam to ustawił, że po prostu no, okazało się, że jak się nawodnił, dożywił, to nie potrzebował więcej jak właśnie koło południa, soki, druga, trzecia jedzenie i wieczorem tam 18, 19 jakieś przekąski smaczne, owocowe. Teraz Ania robi wspaniałe desery, także to po prostu albo ewentualnie jakaś kiszonka, czy jakieś inne dania, które tutaj my mamy naprawdę w szerokim zakresie. I tak to organizm znormalizował, tak to po prostu funkcjonuje, że jest ten pewien rytm, <clears throat> jest to wspaniałe poczucie tej energii, chęci do pracy i życia. I myślę, że na dzisiaj tyle, bo zawsze można powiedzieć jeszcze więcej, jeszcze więcej, ale po prostu to jest ta droga. To jest ta droga, polecam. Na zdrowie.
I ja tylko mogę dodać do tego, że na tej drodze właśnie przynajmniej ja towarzysząc Wiesiowi, no i wspólnie robiąc właśnie, robiąc te ogromne zmiany, potrzebowałam właśnie podpowiedzi, jak można w inny sposób przygotować jedzenie, jak można go nie gotować, jak można doprawić czymś zdrowym. Ja tego wszystkiego nie wiedziałam, ja musiałam to od kogoś się dowiedzieć, właśnie poszukać odpowiednich książek, próbować, próbować, testować po to, żeby teraz właśnie móc Wam przekazać tą wiedzę i dlatego my tutaj jesteśmy. Po to, żeby powiedzieć Wam, jak możecie sobie o siebie zadbać, jak możecie zrobić te pierwsze kroki, jak potem właśnie wytrwać w tym, co Wam jest potrzebne. Wszystko to u nas znajdziecie i żeby dla siebie, żeby sobie samemu przygotować posiłki, również możecie korzystać i korzystacie z tego, że ja przygotowuję na początek, żebyście wiedzieli, jak to smakuje, o co w tym wszystkim chodzi. To jest po prostu droga, w której my chcemy Wam towarzyszyć, bo sami już za chwilę będzie 5 lat, idziemy tą drogą i codziennie, codziennie się budząc rano, przynajmniej ja cieszę, że właśnie taką decyzję podjęliśmy właśnie te 5 lat temu, bo to jest jedyne rozwiązanie, które daje zdrowie, o które nam chodzi, bo w momencie, kiedy mamy zdrowie, możemy zająć się tymi wszystkimi aktywnościami, na których nas zależy. Każdy ma inne marzenia, każdy ma inne plany, ale plany i marzenia upadają w momencie, kiedy człowiek jest chory. Po prostu ląduje w łóżku, w szpitalu, po prostu nagle się ucina, tak jakby było coś przed i coś za. I teraz, czy ja nie chcę tego, ja przeżyłam wiele takich sytuacji, nie chcę do tego wracać. Chcę w dobrym zdrowiu, w komforcie życia, że sama mogę o wszystko zadbać, mam siły, mam energię się rozwijać. Czyli to, co my robimy, to jest po to właśnie, żeby czuć się niezależnym, żeby mieć tą niezależność i móc decydować za siebie. Ja nie chcę, żeby za mnie decydował lekarz albo moja niedyspozycja i dlatego bardzo, bardzo się cieszę właśnie z tego, że jesteśmy na takiej drodze i chcemy z Wami się dzielić tymi doświadczeniami.
To dziękujemy bardzo za uwagę. Myślę, że Każdy element taki motywacyjny, każdy element, który pokazuje na przykładzie innej osoby, że to jest naprawdę super, daje to poczucie pewności, jak już ktoś zaczyna, próbuje i to, że na przykład może zaproponować to w domu, w rodzinie, partnerowi, dzieciom i tak dalej. I zapraszamy oczywiście do nas, do naszego sklepiku i będziemy informować o następnych produktach, które są u nas, będą u nas, które będą na półkach. Także do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Na pewno będziemy się odzywać i pokazywać Wam ciągle coś nowego. Do widzenia.